W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, czuję się tak bardzo zmęczona. Wiele dziś musiałam zrobić, pokonać tyle przeszkód. Cały mój dzisiejszy trud oddaję Tobie. Proszę, Panie, weź mój wysiłek na ofiarę w intencji Tobie wiadomej. To wszystko uczyniłam w Twoje imię. Jezu, z Tobą łatwiej mi pokonywać życiowe wyzwania. Wiele spraw zdaje się mnie przerastać. Tylu rzeczy się boję, ale wiem, że jesteś ze mną i to dodaje mi sił. Dziękuję, że dziś jak co dzień byłeś moim wsparciem. Bez Ciebie nie podołałabym temu wszystkiemu. Chryste, dziękuję, że teraz ofiarowujesz mi chwilę wytchnienia, ukojenia po całym trudzie. Jestem Ci wdzięczna za spokój otulający moją duszę podczas modlitwy. Jest cicho i spokojnie, jakby cały świat w końcu przestał się kręcić. Jesteś tylko Ty i ja. Tak wyraźnie czuję Twoją miłość. Ona jest balsamem dla mojej duszy. Panie, składam Ci dzięki za to, że dodajesz mi odwagi i siły. Proszę, pozwól mi teraz wypocząć, ukoić nerwy, bym mogła przygotować się do kolejnego dnia i nowych wyzwań. Nie boję się ich. Wiem, że dam sobie radę, bo z Tobą nie może stać mi się nic złego. Czuwaj przy mnie w każdym czasie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!